Dobry wieczór. Dobry wieczór, dobry wieczór. Poczekam 2 minuty, bo i tak jestem minutę przed czasem. W końcu się udało w środę o 19:00. Tak jak miało być od początku i zawsze w środę, ale nie będzie. Ale nie będzie i też o tym powiem zaraz, ale jeszcze chwilę sobie poczekam. Poczekam sobie chwilę, momencik jeszcze. I w ogóle miało być mniej poważnie na tych live'ach, a wcale nie wychodzi mi to mniej poważnie. Chyba nie potrafię być niepoważny niestety. Dzisiaj zespoły interdyscyplinarne w realizacji budowy dla formuły Zaprojektuj i Zbuduj. Czyli o tym, że w procesie budowlanym już nie wystarcza zatrudnienie samego architekta. Dlaczego? Dlaczego? Dlaczego świat się tak komplikuje? Dlaczego wszystko jest trudniejsze niż kiedyś? Dobry wieczór. Live'y są archiwizowane na kanale Budujmy Lepiej na YouTubie, ponieważ, jak już wspominałem, Facebook usuwa te live'y co chwilę. Znaczy nie, że moje, tylko w ogóle usuwa live'y. W dzisiejszym odcinku zespoły interdyscyplinarne w realizacji budowlanej dla formuły Zaprojektuj i Zbuduj. I to nie będzie lekki odcinek, a miało być lekko, ale nie jest lekko. Bo to nie są proste rzeczy. No właśnie, dlaczego wszystko się komplikuje? Dlaczego sam architekt to już za mało? Jeżeli mamy coś projektować, mamy coś budować i chcemy mieć tego ciekawe efekty. Chcemy, by nasz budynek był budynkiem sensownie zbudowanym, przemyślanym, sensownie zaprojektowanym, sensownie zbudowanym i budynkiem, który przez lata będzie nas cieszył niskimi rachunkami, niskimi kosztami eksploatacji. Bo o to idzie gra dzisiaj, w dzisiejszym świecie. O to idzie gra, by budynki, które budujemy nowe, które projektujemy, były budynkami tanimi w utrzymaniu, ponieważ mamy kryzys energetyczny, zewsząd słyszymy o problemach, o wysokich cenach energii, lepiej się nie zapowiada, no więc metoda w tym, by projektować inaczej niż do tej pory, by projektować inaczej budynki, by projektować inaczej instalacje, by projektować inaczej, by zmienić myślenie.
I dlatego potrzebne są zespoły interdyscyplinarne, a nie architekt. Sam architekt. Oczywiście architekt też jest bardzo potrzebny, ale już nie jako sam architekt. Pracownie projektowe, które będą rozwijały się w kierunku zespołów interdyscyplinarnych, takie, które będą zatrudniały wszystkich istotnych graczy do tworzenia projektów sensownych i ekonomicznych, te będą się rozwijały. Czyli co? Takie zespoły interdyscyplinarne to fizyka, chemia, materiałoznawstwo, energetyka, fizyka, fizyka i fizyka. Również chemia, bo jeżeli mamy budować budynki ekologiczne z materiałów nisko przetworzonych, budynki zdrowe, to musimy mieć do czynienia ze specjalistami od materiałoznawstwa, od chemii, od fizyki, bo budynki muszą być stabilne temperaturowo, budynki muszą być komponowane z materiałów niechemicznych, nisko przetworzonych, ponieważ mamy problem na świecie z tym, że giniemy w śmieciach, giniemy w chemii, świat jest coraz brudniejszy, wysypisk śmieci, jest coraz więcej śmieci, jest coraz więcej przetwórstwa, jest coraz więcej chemii. No a w ślad za tym chorujemy. Chorują ludzie, chorują organizmy żywe, no bo w środowisku nasyconym chemią ciężko nie chorować. Czyli co chcemy budować w tej chwili? Jakie budynki? Budynki z materiałów nisko przetworzonych, niechemicznych i budynki niskoenergetyczne, a zarazem budynki trwałe. Niskoenergetyczne w rozumieniu takim, że musimy projektować budynki o stabilnych parametrach, takich, gdzie jeżeli zastosujemy źródło ciepła, źródło energii, no to po prostu tej energii nie będzie potrzeba wiele produkować, by ten budynek był ciepły. Tej energii nie będzie trzeba wiele produkować, by ten budynek łatwo było schłodzić. Czyli nie będzie trzeba produkować wiele energii po to, by uzyskać stałe parametry, czyli komfort w środku, w budynku, ponieważ przegrody będą stabilne. Przegrody, ściany zewnętrzne i wszystkie składowe tych ścian trudne. O, jesteśmy, wróciliśmy. Jest połączenie. No więc tak, pomyślałem sobie, że w ogóle ten odcinek dzisiaj, ten live, to jest temat na odcinek. To jest temat na odcinek, dlatego że jest to, o czym mówię, to złożony temat dosyć i w zasadzie powinien być omówiony w stacjonarnym, normalnym odcinku i być może taki stacjonarny, normalny odcinek kiedyś zrobię w tym temacie projektowania interdyscyplinarnego. Wracając do sedna sprawy.
Potrzebujemy wielu specjalistów w projektowaniu, no bo jeżeli mamy projektować z materiałów nisko przetworzonych, to kto nam będzie te materiały dobierał i w jaki sposób, skoro do tej pory wszyscy cały czas projektują z materiałów wysoce przetworzonych, a świat jest coraz brudniejszy. No słyszymy na pewno, że przywożone są do Polski z zagranicy różnego rodzaju śmieci, spalane są tu w Polsce i tak dalej, ale to jest problem generalnie całej Europy i całego świata. Nawet mamy w tej chwili też sytuację taką, że gdzieś na pustyniach są wywożone śmieci i te śmieci tam zalegają po prostu, bo nie wiadomo, co z tym robić. Ale to już jakby każdego z nas może mniej interesuje w danym momencie, w danej chwili, bo co tam jakieś śmieci na pustynię, się nie przejmujemy tam tym, że jakiś producent samochodów elektrycznych zgromadził na pustyni daleko od nas jakieś baterie, czy jakieś samochody stoją wręcz jeden przy drugim w tysiącach, które są niesprzedawane w tej chwili, niesprzedawalne. Albo że jest gdzieś utylizacja w Polsce na jakichś hałdach materiałów budowlanych czy innych materiałów, innych śmieci przywiezionych z Niemiec i te śmieci są podpalane, wwożone do Polski. Też się tym nie przejmujemy, prawda? Bo czym tu się przejmować? Bardziej się przejmujemy sami sobą na co dzień, przejmujemy się naszymi chorobami, które dostrzegamy w zasadzie wszyscy, że jest ich sporo, zastanawiamy się skąd, ano właśnie stąd, że zarówno jedzenie mamy dzisiaj przetworzone, jak i materiały budowlane są wysoce przetworzone i tej chemii po prostu jest wkoło organizmów pełno. Chemia jest w ziemi w tej chwili, idę na spacer do lasu, pełno śmieci jest w lesie, wszyscy wywożą te śmieci po prostu do lasu w tej chwili, tak? Taka moda jest, taka moda się zrobiła. No więc padają deszcze, te śmieci wchodzą do ziemi, następuje jakiś rozpad tych śmieci, później z tej ziemi pijemy wodę ze studni, albo podlewamy kwiaty taką wodą, albo podlewamy jakieś uprawy i tak dalej, i tak dalej. Po prostu tego syfu, przepraszam, jest coraz więcej wkoło nas. I to już nas zaczyna interesować, bo to jest blisko naszej skóry, prawda? No ale nie wszyscy jeszcze do końca to rozumieją, ponieważ nadal otaczają się ludzie styropianami, nadal się otaczają formaldehydami, stosują wysoce przetworzone materiały do budowy budynku swojego, ponieważ takie materiały są najbardziej powszechne, jest ich dużo i są tańsze i je się kupuje. A później ci sami ludzie dziwią się, dlaczego mają wypryski na skórze, dlaczego chorują na jakieś choroby płuc, oskrzeli i tak dalej, i tak dalej. Dlaczego im włosy wypadają tak jak mi kiedyś, prawda?
Ci z Państwa, którzy mnie obserwują gdzieś tam i oglądają kanał na YouTubie Budujmy Lepiej, no to wiedzą, że nie miałem włosów. No właśnie, dlaczego? Nikt tego nie wie, żaden lekarz tego nie wie, dlaczego mi wypadły włosy. No właśnie. No więc wracając do projektowania interdyscyplinarnego, no to nie mamy, drodzy Państwo, wyjścia. Jeżeli chcemy projektować budynki zdrowe, budynki z materiałów nisko przetworzonych, a zarazem budynki niskoenergetyczne o niskim poborze, zapotrzebowaniu na energię, o niskim zużyciu energii i budynki, które jednocześnie będą budynkami trwałymi, no to musimy się posiłkować materiałoznawstwem, fizyką, chemią, a tego w normalnym projektowaniu od lat w Polsce nie ma. W normalnym projektowaniu od lat w Polsce jest styropian. Po prostu. Powszechnie stosowany, różnego rodzaju polepszacze chemiczne, różnego rodzaju wkleje. Widzę, że mnie troszeczkę wycina, ale myślę, że to było tylko tak na chwilę. Więc te zespoły interdyscyplinarne są niezbędne i chcąc projektować budynki osiedla, domy z materiałów nisko przetworzonych, a trwałych jednocześnie, zdrowych jednocześnie, no to musimy wrócić, że tak powiem, kilka kroków do tyłu i zacząć się z powrotem konsultować z chemikami, fizykami, architektami, geotechnikami, konstruktorami. Analizować musimy składy materiałowe samodzielnie, sprawdzać, weryfikować, testować. Oczywiście tu mówię o ludziach, którzy się zawodowo zajmują wprowadzaniem rozwiązań do budownictwa, to oni mają testować. Klienci już nie powinni testować, już powinni kupować to, co jest przetestowane, sprawdzone, zweryfikowane. No więc tak, jeżeli chodzi o pracownie projektowe, które chcą w tym duchu czasu dzisiejszego i duchu problemów rozwiązywać te problemy i pokazywać na rynku wartościowe rozwiązania dające ludziom możliwość zamieszkania w komfortowym, ale zdrowym środowisku, no to sam architekt to już jest troszeczkę mało w takiej pracowni, tak? Bo weryfikacja wszystkich parametrów fizycznych, chemicznych, trwałości rozwiązań, no powoduje konieczność konsultacji w zespołach o różnych specjalizacjach. No i dlatego my się tym zajmujemy, bo to jest bardzo ciekawe, fajne, przyjemne i dlatego w tych zespołach naszych są energetycy, są chemicy, są fizycy, są chemicy, Analizujemy w zespołach zagadnienia związane z materiałoznawstwem poszczególnych składowych materiałów i weryfikujemy ich trwałość i parametry bieżące. I dlatego uzyskujemy fajne parametry w budynkach, czyli budynek zużywa bardzo mało energii, bo jest przemyślany sposób konstrukcji przegród, przede wszystkim z tego to wynika, i kompozycja materiałowa jest z materiałów nisko przetworzonych. Ale oczywiście można to rozwijać na wiele sposobów i pracownie projektowe czy firmy wykonawcze budowlane mogą również komponować swoje własne rozwiązania w duchu dzisiejszych jakby problemów, tak, odniesienie się do tych problemów w kontekście zapewnienia ludziom możliwości budowy budynków autonomicznych, zdrowych i trwałych, zdrowych, skomponowanych ze zdrowych, niechemicznie przetworzonych materiałów. Po prostu, bez formaldehydów, bez substancji lotnych, którymi niestety większość z nas się inhaluje, mieszkając w blokach czy mieszkając w domach. Ponieważ do tej pory rozwijało się przetwórstwo chemiczne, wysoce przetworzone materiały, no i konsekwencje tego są jakie są. Tak. No właśnie. I tak się zastanawiam, że ten temat jest dla mnie tak na tyle ciekawy, że chyba w kilku kolejnych odcinkach na kanale Budujmy Lepiej go postaram się rozwinąć, zapraszając gości, kolegów, ale też i tak będziemy już o tym mówić na targach w październiku. Zapraszam przy tej okazji znów do odwiedzenia stron www.instytutbudownictwaoptymalnego.edu.pl oraz www.akademiabudowydomu.pl. Dzisiaj do Ptak Expo wysłałem już listę prelegentów i wykładowców. Zaraz ta lista z nazwiskami pojawi się również na naszych stronach, na tych stronach, które wymieniłem. Jeszcze nie ma nazwisk, ale zaraz się pojawią. No i przy okazji zapraszam wszystkich też na te targi do Nadarzyna w październiku. Tam wszystko jest napisane na stronach, jaki jest program tych targów, zaraz będą te nazwiska. Troszeczkę się to zmodyfikuje jeszcze, ale to na dniach już po niedzieli pewnie będą wszystkie ostatnie te poprawki. No i w ogóle w związku z końcem wakacji i tym, że przyspiesza to wszystko, przyspiesza u nas program cały zajęć, różnych zadań pracy, to z tych wakacyjnych środowych live'ów godzina 19 muszę się wycofać, ponieważ Ponieważ muszę się przyłożyć do budowy regularnych odcinków na kanale Budujmy Lepiej, więc fajnie było w wakacje sobie pogadać na live'ach, ale tym odcinkiem kończę tą serię tych live'ów wakacyjnych. Zastanawiałem się, czy to ciągnąć, ale nie ma sensu, dlatego że zawsze jakość tego połączenia jest gorsza, live'owego, że tak powiem. Lepsza jest chyba promocja kanału Budujmy Lepiej, intensywniejsza, co będę czynił. I tam robienie regularnych odcinków nagrywanych lepszym sprzętem, po prostu bez tego rwania połączeń i tak dalej. I podniesienie jakości jakby tych odcinków takich pełnowymiarowych na kanale Budujmy Lepiej, które też są oczywiście już od dawna. Zapraszam osoby, które tam jeszcze nie były, żeby sobie poglądać odcinki ciekawe, ale mamy bardzo dużą przestrzeń i dużo ciekawych tematów do produkcji dalszych odcinków. Przygotowaliśmy sobie to studio w Podkowie Leśnej. Już mamy finał prawie ustawienia tam wszystkiego. No jeszcze chwila, jeszcze myślę, że ten miesiąc, no tak, dobra, no może jeszcze miesiąc mi to zajmie, zanim ja to odpalę <laughs> już tak na poważnie, ale już blisko jesteśmy. Dobieramy sprzęt, dobieramy kamery, zaraz to wszystko będzie działać i będziemy robić regularne, profesjonalne, bardziej przynajmniej niż taki live, odcinki również niekoniecznie tylko ze mną w roli głównej. Właśnie, to jest kluczowe. Także zabieramy się po wakacjach ostro do pracy, a te zespoły interdyscyplinarne to ciekawa rzecz. Także pracownie projektowe mają też wyzwania, muszą się rozwijać, muszą mieć coraz więcej tych specjalistów, fachowców, by konstruować fajne rzeczy z fajnych materiałów po prostu. Nie ma wyjścia, nie ma wyjścia, nie ma wyjścia. W gąszczu materiałów wysoce przetworzonych odnaleźć się dzisiaj na rynku, no to jest sztuka. To jest sztuka, żeby nie wybierać właśnie tych materiałów, produktów chemicznych, wysoce przetworzonych, tylko umieć skomponować przegrody, budynki z wartościowych materiałów, dających w długiej perspektywie później użytkowania przez wiele, wiele lat niskie koszty remontów albo brak kosztów i niskie koszty energii i potrzebę stosowania urządzeń grzewczych, chłodniczych, elektrycznych, wszelkich urządzeń o bardzo małej mocy, o najmniejszej możliwej mocy na rynku. Na przykład w naszych domach jest taki problem, że brakuje na rynku po prostu małych pomp ciepła, bo my potrzebujemy pompy ciepła, które by miały 3-4 kW. Nam to wystarcza, bo nasze budynki nie potrzebują więcej. Takie 120-metrowe nawet.
Są takie pompy, ale jest ich mało. Najwięcej jest dużych pomp, 8, 10, 12 kW. Na przykład. I to jest właśnie taki tu problem w tym budownictwie zeroenergetycznym, w budynkach autonomicznych, dobrze projektowanych, szczelnych, dobrze izolowanych, a jednocześnie z materiałów wysoce przetworzonych, które powodują nisko przetworzonych, głupotę powiedziałem, <laughs> nisko przetworzonych, które powodują, że nie ma tych substancji w obiegu chemicznych. No ciekawe są to rzeczy. O wielu sprawach już mówiłem na kanale Budujmy Lepiej. Zapraszam do obejrzenia tam odcinków, bo wiele tych tematów było poruszanych przeze mnie, a będziemy rozwijać jeszcze kanał. Więc na jakiś czas kończę teraz z tymi live'ami środowymi, pewnie na dłuższy czas, i zabieram się za rozwój kanału Budujmy Lepiej, ale jeszcze miesiąc rozbiegu muszę mieć po wakacjach. A póki co wszelkie informacje na temat naszego uczestnictwa, całego zespołu w targach w Nadarzynie w październiku zaraz zasypią wszystkie moje media społecznościowe. Zaraz będę promował to coraz mocniej i mocniej. Zresztą dzięki uprzejmości organizatora targów już dużo, dużo, dużo informacji w necie, w sieci w ogóle jest na ten temat. Także obejmujemy tam, dopowiem tylko na koniec już dzisiaj, studio targowe w hali B i przez 4 dni będziemy tam nadawać i rejestrować oczywiście wszystko, co tam zostanie powiedziane, nagrywać i ciąć na odcinki. Te odcinki do końca roku będą wpadać na kanał Budujmy Lepiej. Ze wszystkimi wykładowcami, prelegentami. Wszystkie tematy będą omawiane na kanale Budujmy Lepiej, co też będzie fajne i ciekawe. Później będziemy to promować. Wszystkiego dobrego, budująco pozdrawiam. Życzę samych udanych inwestycji w sezonie, bo się zaczyna sezon teraz, wrzesień, październik, listopad, grudzień. Wszyscy będą chcieli wszystko zbudować do końca roku. Mam nadzieję, że się wszystkim wszystko powiedzie. Także zapraszam na kanał Budujmy Lepiej na YouTube'a. Znikam z przestrzeni live'owej Facebooka, przynajmniej takiej zawodowej. Prywatnie pewnie tam jakiegoś live'a co jakiś czas zrobię, ale na pewno nie raz w tygodniu, może bardziej raz w miesiącu. Wszystkiego dobrego i do spotkania, do zobaczenia. Życzę udanych, fajnych, przemyślanych, dobrych inwestycji. Wszystkiego dobrego. O, teraz mi się nie chce włączyć. Nie chce mnie zostawić ten live.